Siema, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja Ciemny Ninja. A już mi się zdawało, że muzyka się odpaliła. Dobra, no w każdym razie minęło sporo czasu od kiedy nagrywam ten odcinek, a poprzedni. I przepraszam w ogóle za opóźnienie, ale są ferie, czasu nie mam na nic. W takim razie, no, biorąc pod uwagę, że <clears throat> długo nic nie było, tutaj sobie wszystko rzecz jasna rozbudowałem, tu jest ten portal. Dla niego jeszcze nie znalazłem <laughs> miejsca ani zastosowania i wykopałem sobie pod bazą, postanowiłem, że wykopię takie tunele. Eee, tam nie idziemy na razie. Tu może też nie. Pójdziemy tu. Tutaj jest moje takie, takie miejsce na skrzynki, w których jest kompletny nieład, to się potem ogarnie. No i jest oczywiście procesor, jest piec i jest to trzecie gówno, w którym się gotuje. No, tu, tu są wszystkie rzeczy, co nie ma co pokazywać. Ale zrobiłem tutaj też coś takiego, taką farmę pseudo. Seeding. Łe! Farma mi się zepsuła. To pokażę przy okazji, jak to się robi. Farma się zepsuła. Nie. Jak działa ta farma cały czas nie wiem. Po prostu zrobiłem coś takiego. I mi na tym zaczęły rośliny rosnąć. Co ona może się sama czasem psuje ta ziemia? Tak? Dobrze myślę? Nie wiem, zobaczy się. Chcę zmienić na to. Uuu, ja mam miecz na końcówce. No tu jest kopalnia. I mam od groma obsydianu się okazało w niej. I nie wiem, czy iść do kopalni na sam... O, fajnie. Bagażem znalazł. Nie wiem, czy iść do kopalni, czy iść po drewno, bo drewna nie mam. Fajnie by było obczaić okolice. Więc idziemy iść na zewnątrz, nie będziemy siedzieć w tej norze. No to raczej nie będzie długi odcinek. Tylko taki krótki, poglądowy. I... Kurczę, gdzie by tu iść?
O, nadal mam zwiększone życie. Haha, coś tu nie działa. Tylko może teraz jak mi zejdzie, to zejdzie do końca? No, sam nie wiem. O! <laughs> No, powiedziałem, żeby wyjść i patrzcie, co znaleźliśmy. Tego gościa od kryształu, ale... Ale, ale, ale. Planowałem na ten odcinek zrobić coś nieco innego. O! Wieczór. Planowałem zrobić coś innego na ten odcinek. No ale no dorwiemy tego tutaj tego. I możemy to zrealizować, to nie jest żaden problem. Stój tylko. Albo szyszunia. No, stójże. No. A, no. Akurat obsydianu tak trochę nie chciałem. Tak, no to będzie jakieś osiemdziesiąt sztuk z, z tymi ze skrzyni, w skrzyni. Tak. O! Węgiel. I tak to jest, kiedy prosisz o węgiel. Dostajesz coś, czego nie potrzebujesz. To jest teraz to, o czym mówiłem ostatnio. Jest to cały czas? To trzeba. O! Taki śmieszny widok jest. Tak. O, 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 o. W tym momencie. No, ale to tam. Dno morskie bym musiał też oświetlić w ogóle. I to gówno to nie jest gówno, to się nazywa melasa. Czy jak tak podejrzewam, molasses jest napisane, więc wydaje mi się, że to jest to. No. No to niestety los chciał, żebyśmy dzisiaj zleźli do kopalni. Już wiem, o co chodzi z tym fosil. To jest głębokość, nazwa terenu, głębokości, na której się znajdujemy. Ach, tak mi się wydaje, przynajmniej. Dobra. No i to jest to moje, tu jest obsydian, to mi się tego nie chce kopać, tego jest za dużo. To jest magnetyt. To jest więcej obsydianu. Mówię, mi na obsydianie w tym momencie już nie za bardzo zależy. O, to sobie oświetlenie zrobiłem z lamp, z lampków, z lampek. I zszedłem do tego poziomu.
I głębiej już nie mogę. Więc poszukamy tutaj jakichś jaskiń. Whatever. Czemu to jest czerwona lam? Aha, i ja tu... Aha. Już nie pamiętam, co tu robiłem. Bo raz tutaj zszedłem, dostałem się na dół. I nie pamiętam, co się potem stało. Niby jest jasno, ale jest ciemno. Coś poprawi... Ej, to znacznie. Aha, i to jest żelazo. A, tak, super, fajnie. Tak, żelazo. Jej, czy ja tu mogę coś wydobyć? Whatever. No to sfailowałem. Możemy sobie ino pozwiedzać. Niby jest jasno, ale jest ciemno, uwierzcie mi. Doskoczę? Op! No i doskoczyłem. No to gra mnie trochę... No, bądźmy szczerzy, nie tyle co oszukała, co nie byłem na to przygotowany. Ej, to mogę wydobyć? To jest... To jest turmalinę. Jak fajnie. Zrobimy, zrobimy sobie potem szkło z turmaliny. Ono jest naprawdę fajne. Znaczy, wydaje mi się, bo fajnie chyba wygląda. Ja nie wiem, co to jest ta turmalina. Więc powinna temperatura spaść. Tu mam sto osiemdziesiąt. Tu też mam sto osiemdziesiąt. To nie działa to w ten sposób, jak myślałem, że działa. Mam jakiś bloczek, mam turmalinę. Wiedziałem. No to jedyną opcją jest to. Ojen. Lagi, lagi. Nie chciałem tego robić. Przy okazji sprawdźmy, czy te nasionka urosły i czy ziemia się zjechała. Nie. No to nie wiem, jak to działa. O, ale... Ło. Czemu ja mam takie ścinki? Może zejdziemy tu na jakiś poziom taki pośredni. Na stalaktyty. Tak, to będzie optymalnie.
Dobra, nie będę przesadzać z oszczędnością. Co za dużo to niezdrowo. Jakbym tego więcej potrzebował, no to poszukamy sobie jaskiń. A jak znajdziemy jaskinię, to będzie fajnie i będzie ciekawa przygoda. O mad. Nie doceniałem tego bloku. Fosil? Jej, mogę nowy blok zrobić. Zrobię go w następnym odcinku, żeby dowiedzieć się, jak to działa. Ech. Nie chcę, żeby to wyszło takie parosekundowe nic. Okej, tu jest żelazo, dobrze wiedzieć. Czyli może, może... Tak, jest, jest wyjście, czy nie ma? Nie ma. No, jak tak dalej będzie, to nic nie zrobimy. A ja tak bardzo chciałem coś zrobić dzisiaj. Ojej. No, jakaś jaskinia, cokolwiek. No, cokolwiek, jakakolwiek jaskinia, no proszę. Już musi coś być na tym poziomie. No to gra mnie trochę wyruchała w dupsko, więc postanawiam, że... To jest więcej tego żelaza. Że jednak pójdziemy sobie na górę. Ech.
Zwiększenie życia nie wiadomo czemu mam cały czas. Albo zrobimy tak. Też może być ciekawie. Tam no, po drugiej stronie portalu. Zobaczymy, co się tam dzieje. Um, I tam może coś znajdziemy. Jak nic nie znajdę, to kończę, bo to będzie taki zły odcinek. I nie ma być czegoś takiego. Miecz teraz. No i tu są liście. O! Jest jaskinia. Możemy sobie pozwiedzać jaskinię. To też dobry pomysł. Niech się coś zadzieje. To wygląda jak tunel i... O! O! Znalazłem obsydian. Na kit mi obsydian, ja potrzebuję wungla. Nie, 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 nie. Łap przyszunie. Jak głęboko zejdziemy, tak głęboko aż się jaskinia skończy. Dobrze wiedzieć. Mam jeszcze <laughs> jedną jaskinię, no nie. No nie, no <laughs> taki suchar wyjdzie, a miałem takie wielkie plany. O, i tu już coś będzie. Powinno być. Ech. I tu nie schodziłem. I oto na waszych oczach zrespił się tutaj krab. Zbagowany krab. Ło! Nie bij mnie! No jeszcze musiał ostatni cios zadać. Tak. I to by było na tyle z jaskiń. Tak? Dobrze mówię? Jest jeszcze jedna rzecz, którą można zrobić. A nawet więcej, ale nie mam na to <laughs> czasu. Ja nie mogę, tyle planuję. A tu i tak z tego jedno wielkie nic wychodzi.
O, jeszcze rzepę, żebym znalazł. Mniam. O, tam jest ta moja piękna góra. Idziemy na nią i tam zakończymy ten odcinek. Ja nie mogę. No tyle szukania, tyle wszystkiego. Nie, przepraszam. To, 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 to jest najgorszy odcinek całej tej serii. To, po prostu tam wejdę i skończę. I ja już nie mam nic do powiedzenia. A to jest to piękne mode Shitenest. Dalej. Nieśmiały jesteś, ogniu, to ja się odwrócę. No działaj no. Czy to działa tylko na to? A. To była ta japa, którą tak kopałem zawzięcie. No co, to coś się nie pali? No tylko te jedne pochodnie to podpalają. Najwyraźniej. Dobra. Nawet tego mi się nie udało zrobić. Smutek, żal, żałoba. <laughs> Dobrze, w każdym razie to by było na tyle. Dzisiaj byłem ja, Ciemny Ninja. I to był chyba najgorszy odcinek. Jak się uda, to... To jest ostatni pomysł, jaki mi wpadł do głowy, który jest w stanie się udać. Da się go zrealizować. A jest to... Jest to... Spotkanie kozy śnieżnej. Służyłem kozy śnieżnej. O! Koza śnieżna. I ta koza śnieżna mówi, że czas kończyć. Więc żegnamy się z kozą śnieżną. Kozy śnieżną. Nie, nie rzucę, bo się na mnie rzuci. Kozy śnieżne są złe, nie ufajcie im.
A ta się chyba zbagowała. O! Won koza śnieżna. Koza śnieżna. Jest! No to byłby koniec. Pokonaliśmy kozę śnieżną. Cześć! Jeśli dotrwałeś bądź dotrwałaś do końca tego wspaniałego odcinka, możesz być z siebie dumny bądź dumna. Dziękuję za to bardzo serdecznie. Z tej strony Ciemny Ninja. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!